Coraz częściej dochodzi do bujek. Tym razem policjanci ogniwa patrolowo-interwencyjnego musieli pomóc młodzieży, którą zaatakowano batonami. No i widzowie, witam was w kolejnym odcinku z polskiej policji. Zostawcie koniecznie łapę w górę, zostawcie koniecznie suba. Pisaliście, że wam bardzo się podoba ta kijanka tutaj Sportage, ten nowy, e, nowe auto policyjne. Więc zrobiliśmy kolejny odcinek z tej jednostki. Jedziemy właśnie na zgłoszenie, które dostaliśmy. No i zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka. Dobra, to jest dziś chyba tutaj.
Chyba tutaj zaraz za rogiem. Tak, już widzę.
dziewiętnaście do zero zero jesteśmy na miejscu. Dobra, chodź, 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 bo faktycznie kogoś biją. Patrzcie widzowie, odsuńcie się, odsuńcie się od nich. Do łapy w górę, łapy w górę, łapy w górę.
Łapy do góry, ręce do góry.
zero zero, tutaj dziewiętnaście, przyślijcie pilnie wsparcie na miejsce. Y, mamy cztery osoby y, zaatakowały tą, tą młodzież. Ej, halo, potrzebujecie opieki medycznej, co tu się stało?
Pobili nas.
Brzuch mnie boli.
A dostałeś w ten brzuch?
Boli, bardzo boli.
Yy, dobra, yy, a ten, sprawdź jeszcze tamtego, patrz, bo on się osunął, sprawdź go, zaraz yy, zgłoszę na radiu wszystko. Yy, zero zero tu dziewiętnaście, zgłoś się.
zero zero zgłaszam dla dziewiętnaście.
Potrzebuję zespołu ratownictwa medycznego na miejsce, mam dwie ranne osoby, ale raczej jedna karetka wystarczy i potrzebuję wsparcia jednostki policyjnej na miejsce, cztery osoby pobiły yy, tą młodzież, do której dostaliśmy wezwanie.
Potwierdzam, wysyłam jednostki.
E, dobra, czekaj, przy, wyciągnąłem tutaj R jeden, pomożemy.
Mhm.
On przytomny jest, czy co z nim się dzieje?
tak, Trzeba ustabilizować nogę, bardzo go boli, możliwe, że złamana. Już są ratownicy.
Noga?
Tak.
Dobra, to zostawiam tu tą torbę, to zajmiecie się nim. E, cześć! Kto tutaj ten? E, mamy dwie osoby ranne, dostały z botoma. E, ten dostał w nogę z tego co wiem, a tamten drugi w brzuch.
mhm.
Nie wiem, którym się najpierw macie zająć.
Dzień dobry, co się stało?
Boli mnie noga, nie mogę jej ruszyć.
E, ten, trzeba będzie ustalić, e, słuchaj, e, te osoby.
Zaraz się
O, poczekaj, to jest jakiś ogrodnik, czekaj. Halo, proszę pana, przepraszam.
Słucham, Boże.
E, pan wie może, co tutaj się stało dokładnie?
Wie pan co, ja tutaj tą dmuchawką do liści, ja tutaj ogarniałem ogród, no, ogarniałem ogród.
Trawnik, no.
I nie słuchałem bardzo jakoś ten, nie zwracałem na to uwagi, bo myślałem, że dzieciaki się, one tak zawsze, one tak zawsze się kłócą i tak dalej.
Czyli to już nie pierwsza sytuacja, tak? Bo dostaliśmy wezwanie, że jakaś kłótnia mocna na terenie szkoły.
No tak, no. zawsze Tak jest, zawsze tak jest, że tutaj no, no to są dzieci, dzieciaki po prostu, młodzież.
Dobra, ale zawsze tak jest, że się biją y, pałkami teleskopowymi?
No właśnie, to pierwszy raz, to jest tragedia po prostu, co się dzieje z tą młodzieżą.
zabić.
No ja tutaj mu, tak jak mówię panu, dmucham.
Pisz to wszystko, nie?
Tutaj się, tutaj się darli, coś krzyczeli, nie, nie wiem o czym, nie słuchałem bardzo, coś mnie to zaniepokoiło.
W ogóle widzowie, nie wiem, gdzie jest druga jednostka wsparcia, która tutaj miała podjechać, bo my musimy tam to sobie znaleźć.
ja Nie jestem żadnym nauczycielem.
Dobrze.
Kimś, żeby tutaj ten...
A mam pytanie jeszcze, proszę pana. A czy zna pan tamte osoby, te, ta czwórka, która zaatakowała ich?
To, to jest młodzież z tej szkoły.
Widziałem ich kilka razy.
Czyli y, możemy, może pan zdobyć jakąś informację, jak oni się nazywają, tak? Tamta czwórka, jest pan w stanie ustalić.
No tak, ja jednego tam kojarzę po nazwisku.
Dobrze, to miałbym y, prośbę, czy mógłby pan y, podejść do szkoły? Y, nie wiem, wiem, że są wakacje, że zamknięte, a nie, powinna być otwarta, nie wiem, y, to niech pan ustali, y, kto to może być i niech pan zadzwoni na policję, dobra? I pan powie.
Do, dobrze, postaram się. Tutaj są kamery, one sprawne są, ostatnio je konserwowałem.
Dobra.
Też
To zaraz patrol jakiś przyjedzie, o właśnie przyjechał, dobra, to na razie niech pan ustali tamte, tamte osoby, dobrze?
Jeszcze poproszę pański dowód.
Dobrze, dobrze.
No sprawdź.
dwadzieścia trzy zero zero, zgłaszam, że jesteśmy na miejscu.
Już kolejny patrol, y, co, co z tymi osobami tutaj?
Jeden ma wstrząsienie mózgu, a drugi ma problem y, z nogą, ma złamane, otwarcie złamane.
O kurde. E, dobra, to my ich zostawiamy wam, bo musimy znaleźć te osoby, które pobiły. Darek, słuchaj, e, miałbym prośbę do ciebie. E, weź jeszcze spisz e, tego tutaj obywatela, nie? Zobacz, e, ustal, może coś ustalimy. O, wy jesteście tutaj, przyjechaliście.
Tam?
Cztery jakieś osoby pobiły tą młodzież, która tutaj stała, z pałkami teleskopowymi, nie? Także jeździcie tutaj wokół i oni uciekli, więc jeździcie tutaj wokół szkoły, może uda wam się znaleźć tę osobę. Jak coś to na radiu zgłaszajcie, to wam pomożemy.
Dobrze, a wiadomo jakim pojazdem uciekli?
Czy nie uciekli pojazdem, oni pobiegli piechotą, tak? Także nie wiem nic o pojeździe. Może do pojazdu uciekli, nie wiem, to jest młodzież, tak?
Aha, dobra.
O, okolice mogą nawet mieć osiemnaście lat, nie?
Dobra, dobra.
Bo to jest liceum jednak.
Dobra. Nie wiadomo nic o wzroście i o wyglądzie.
No dobra, dobra.
Wiesz co, nie zdążyliśmy zobaczyć. No, wzrost mniej więcej, no wiecie, no oni byli naszego wzrostu, tak? Ale nie byli jakoś szczególnie ubrani. No taka, wiecie, no, no zwykli. Jak zobaczycie jakąś czwórkę osób, zobaczycie, że mają batony przy sobie, no to, to, to wzywajcie, nie?
Dobra.
Dobrze, dobrze.
zero zero zgłoś do dziewiętnastki.
zero zero zgłaszam dla dziewiętnaście.
Zgłaszam, że wyjeżdżamy z miejsca zdarzenia i wraz z dwudziestką trójką jednostką poszukamy, przeszukamy okolice, może uda nam się znaleźć te osoby.
Przyjął poprawnie? Informujcie na bieżąco o postępie.
Przyjął. Coś udało ci się jeszcze ustalić?
Y, Nie, ale poinformowałem rodziców jednego z poszkodowanych.
Co tam się musiało dziać, żeby wyskoczyli na nich z pałkami teleskopowymi? Przecież tym można zabić, jak się w głowę trafi.
Coraz gorsza sytuacja w tym mieście.
zero zero zero.
O, oni się zgłaszają, jednostka.
dwadzieścia trzy zgłaszam.
Mierzyłem osoby, które zaatakowały młodzież. Jest ich czworo, stoją w takim samochodzie na parkingu, który znajduje się no, niedaleko miejsca ataku, ale nie damy rady sobie ich zatrzymać, więc potrzebuję wsparcia.
O kurde, widzowie, chyba ich znaleźliśmy. Dobra, dawaj, dawaj, udajemy się tam.
zero zero dla dziewiętnaście.
dziewiętnaście, zgłaszam się.
Udajcie się w trybie pilnym na ten parking.
Udajemy się alarmowo, przyjął. Dobra, widzowie, dobrze, że znaleźliśmy dosyć szybko tę osobę, ale oni właśnie będą chyba chcieli uciekać. Czekaj, gdzie tu są na tym parkingu? Zatrzymaj się tu, zatrzymaj się tu. E, cześć, słuchajcie, e, zrobimy tak, wjedziemy tam po prostu... Nie znam jeszcze tego sposobu otwierania szyby. Podjedziemy na miejsce i po prostu spróbujemy tam tymi osobami się zająć. Gdzie one są w ogóle?
No tam.
Y, Tam po prawej stoją.
A.
Tamte, tam, tamte, tam, tak?
Tak.
Ta, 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 ta.
No dobra, to dawajcie, dawajcie szybko. E, dziewiętnaście, zgłaszam do zero zero, że wraz z dwudziestką trójką e, spróbujemy zatrzymać te osoby.
Powoli biegnie.
Ty, poczekaj, bo uciekają, szybko, szybko podjeżdżaj, gdzie?
Ty, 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 zatrzymaj się, zatrzymaj się! Łapy do góry, łapy do góry, łapy do góry!
Panowie, panowie,
Gdzie, gdzie są, gdzie jest pozostali, gdzie są pozostali, mi powiedz?
Pojechali autem.
Trzy osoby tam pojechały autem?
Dwie.
A gdzie jest jeszcze czwarta osoba? Dobra, go będę zakuwał.
Nie wiem, nie było, z, nie było jej z nami.
Zakuwaj.
A to gdzie on poleciał?
O, on uciekł od nas. Jak powinniśmy, to on od, odbiegł daleko.
Dobra, y, zabieramy go w takim razie. E, dwudziestka trójka, wy się udaliście za pojazdem?
Tak, udaliśmy się za pojazdem.
Tak.
E, przyjął, e, my udamy się z zatrzymanym na komisariat. Na razie nie jesteśmy w stanie udzielić wsparcia. E, zero zero zgłoś do dziewiętnastki.
zero zero zgłaszam dla dziewiętnaście.
Udajemy się zatrzymanym e, na komisariat.
Pogadamy się jakoś, no.
Przyjął poprawnie.
I zaraz zostaniesz przesłuchany, więc lepiej dla ciebie będzie, jak wyśpiewasz nam jeszcze pozostałe osoby tam w trójkę, co z tobą były.
Ja się nie sprzedam na ziomu.
No co już się sprzedałeś, że oni uciekli pojazdem, a jeden uciekł, także już, już i tak mamy trochę informacji, więc wiesz. E, widzę, dwie osoby są na recepcji, także podchodzimy tutaj. Dzień dobry.
Ja na chwilę tu przybyłem.
Dobry.
Dobra, jak tam?
O, zero zero, witam.
No jestem, jestem, tak.
E, słuchajcie, no zatrzymaliśmy jedną osobę z tej e, bijatyki tam, jednostronnej bijatyki.
Witam.
E, reszta uciekła pojazdem, tam dwadzieścia trzy miało za nią pościg.
No.
E, no a z tą osobą co? Z tą osobą weźmiemy go na przesłuchanie zaraz e, i, i wsadzimy go do celi.
Mm, Dobra, ja jestem u siebie w pokoju jak coś.
Dobra, dobra. E, no to chodź za nami.
Ciężki patrol dzisiaj był. Jeszcze oby nie był cięższy.
Wiesz co, nocną zmianę mamy tak, że to jest Warszawa tu. <laughs> To, to spokojnie, jeszcze, jeszcze zdążysz dzisiaj ponarzekać. Rzadko, rzadko masz patrole w no...
zero zero dla siedem, dla dziewiętnaście.
Aha. No bierz gruszkę i zgłaszaj, no.
zero zero dla dziewiętnaście zgłoś.
W...
Zgłaszam.
Udajcie się na Konopnicką czternaście. Zgłoszenie jest o wypadniętym dziecku. Wszystkie słu- służby ratownicze są na miejscu.
Co? Skąd wypadło dziecko?
Z okna.
O kurde. Y, Okej, przyjąłem, udajemy się.
Ratownictwo medyczne jest już na miejscu.
Udajemy się.
No to jest co, to tu jest za rogiem gdzieś z tego co wiem, ta Konopnicka. To jest ta ulica albo ta dalej, bo to jest jakby przedłużenie.
Tak, yy, równoległa pamiętam.
A, równoległa, dobra, to to...
Widzę ambulans.
Ty, ale żeby wypadło dziecko? Jeszcze o takiej godzinie to tam... Ja nie wiem, co się musi dziać. dziewiętnaście do zero zero, zgłaszam, że jesteśmy na miejscu.
Wypadło.
Ale ustaw ten radiowóz tak bardziej z boku.
Dziecko z okna tam wypadło.
Słucham, dzień dobry.
Dziecko, dziecko tam z okna wypadło, proszę pana. Ja, ja tam...
Yy, a pan kim jest? Pan kim jest?
Ja jestem tutaj sąsiadem, panie, ja tutaj z, w oknie jestem, oglądam tutaj piękną, piękną ten, panom, panoramę naszego miasta, tutaj te, ten, tak słucham, ja się tak zastanawiam, jak...
No ale na pana oczach wypadło?
Tak, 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 ja się tak zastanawiam, co, jak to, jak to mocno uderzyło.
Ja pierdzielę.
I tak wy, wychodzę z domu i to, co, co, co to się stanęło?
Pan wzywał służby?
No i ten, nie wiem, nie wiem, co tam się stało, ale wypadło z okna, panie.
No. Ale pan wzywał służby, tak?
No i to, tak, to ja, to ja, to jeszcze tam są inni sąsiedzi.
Dobrze, to pan poczeka, będziemy musieli notatkę od pana wziąć. To na razie niech pan poczeka, dobra?
Dobrze, dobrze, dobrze.
My tam udamy się na miejsce.
Dobrze, ja tu czekam, ja tu czekam.
No to takiego jeszcze wezwania nie miałem na całej, na całej służbie.
No.
Dzień dobry, proszę o przejście zrobienie.
Dobrze, dobrze.
proszę Tutaj nie, nie przeszkadzać. E, dzień dobry, cześć, cześć.
Dzień dobry. E, Dziecko spadło z okna z dużej wysokości.
Z którego piętra?
Z No, pierwszego piętra.
Tu gdzie się, Tu gdzie się świeci, tak?
Tak, tak.
E, dobra, a jakieś więcej informacji? Patrzcie w ogóle, ile osób tutaj nagrywa, widzowie, incydent naprawdę niespotykany.
W głowie i w klatce piersiowej podaliśmy mu maskę tlenową.
Dobra, ale a jak z tym dzieckiem?
Na Tętno.
W sensie...
Na początku miał słabe tętno, ale teraz wzmocniliśmy je lekami, czyli ma teraz dobre tętno.
A jest przytomny, czy jest źle?
Przytomny jest, będzie żył, będzie żył.
Przytomny, Ale osłabiony bardzo.
Dobra, a jakiś rodzic jest na miejscu?
Akurat tutaj jest za...
O co chodzi?
Obok twojego kolegi.
O Jezu. Dzień dobry, pani jest matką, tak?
Witam
Tutaj.
Tak, niestety.
Dobrze się pani czuje?
Yy, trochę się kręci.
Pierdziele widzowie, tutaj. W ogóle patrzcie, jak ona jest ubrana. Trochę podejrzanie. E, dobrze, a ile ma lat dziecko, proszę mi powiedzieć? No to tam wszystko, nie?
Bardzo proszę wyłączyć.
Ile, ile jeszcze raz, proszę?
Może z trzy, może z cztery.
Trzy, może z cztery, dobrze. A dlaczego spadło dziecko pani z pierwszego piętra? Jakby mm. pani nie pilnowała?
Nie, nie wiem, pan wie co, wróciłam się na chwilę, patrzę, dziecko wyleciało.
To, to, to dlaczego okna były otwarte?
No bo trzeba wywietrzyć taki smród, a nie Boże święty.
tak wysoko? Dobra, spisz notatkę tutaj od pani.
I proszę.
Zapraszam pana na bok tutaj ode mnie.
Tutaj.
E, proszę pana, mam pytanie do pana. Proszę mi coś powiedzieć o tej rodzinie.
No właśnie tutaj ten, bardzo głośne imprezy czasami są, nie wiem, tutaj ludzie przychodzą, tragedia tutaj w ogóle jest. Ja chłopak ze wsi to ten, to, to takie, To takie sceny to dla mnie nie, nie ten.
no.
Nie.
A proszę pana, proszę nie nagrywać, bo to... Y, proszę nas nie nagrywać, dobrze?
Panie, znam swoje prawa.
Ale nie może pan nagrywać składanych zeznań.
No.
Może pan akcję nagrywać, ale nie tutaj e, składanie zeznań.
Bardzo, Bardzo, bardzo głośne tu imprezy zawsze są.
E, dobrze.
Wieczorami.
I dalej nagrywa, widzowie.
Nie, spać się nie da normalnie.
Dobrze, ale dzisiaj takie coś było, czy, czy nie?
Dzisiaj też, też, ale póki ten, od tego momentu, kiedy to dziecko wypadło, no to już się uspokoiło trochę teraz. Tutaj
A to ktoś jeszcze tam w mieszkaniu był oprócz niej? E, jej?
Nie wiem, nie wiem, bo tutaj kiedyś przychodzili tutaj, ale właśnie gdzieś od tygodnia już nie przychodzili, nie wiem, może coś się pokłócili to dziecko z tą mamą, nie wiem, co się tam stało.
Dobra, a co jest, że ona taka dziwna, co to tam może być?
No właśnie, nie wiem, też czasami ten, coś tam pali przez okno.
Ale co pali?
No nie wiem, jakieś papierosy takie dziwne, ale nie takie ten, tylko takie inne takie, nie wiem, co to jest w ogóle.
Ten gdzie poszedł? To śmierdzi? Tak dziwnie jakoś?
Śmierdzi właśnie, bo mega śmierdzi.
E, przy... A, e, a co pani pali? Czemu ty nie zabierasz jej tego?
O,
Podaję.
E, proszę mi to oddać, proszę mi to oddać.
Boże.
Po co pan?
Ale kurde, nie rzucaj, pani mi to teraz podniesie, nie będzie pani mi tego rzucała.
No.
Tu pani to pali, proszę to wyrzucić.
A pan co się nie musi wymądrzać, proszę pana.
Ale proszę, proszę się uspokoić, dobrze, proszę pana, proszę pana, proszę pana, niech pan się odsunie, niech pan się odsunie tutaj.
Dobrze, już się odsuwam.
Da Darek, jest pod wpływem czegoś?
Yy, bardzo możliwe, zaraz poproszę tutaj medyków.
Przynieś nosze.
Yy, próbowałem ustalić tożsamość, ale nie ma żadnych dokumentów.
Jeśli będzie pani stawiała opór, no to dojdzie do zatrzymania. Chwilowo uda się pani na komisariat za nieupilnowanie dziecka i za...
Dlaczego ja iść?
I sprawdzimy jeszcze ten narko... to, co pani paliła, słucham?
A ja nie chcę iść do żadną komendę.
Proszę się
No proszę pani, no musi pani z nami się udać, nie, nie ma tutaj pani wyjścia, tak?
Ale dlaczego?
Mówię, jeśli możemy dobrowolnie to zrobić, a jeśli będzie pani stawiała e, opór, no to będziemy musieli użyć siły, a nie
Weź- weź
Ja nie zostawię mieszkania.
wiem, czy pani chce tego.
Jeszcze mi coś ukradną.
Nie zostawi pani mieszkanie, to może pani zamknąć po prostu.
Ja bym wiedziała, gdzie są jeszcze klucze, to...
Dobrze, to my z panią poszukamy, to, to, to zapraszam.
Zapraszamy za nami.
dziewiętnaście zgłoś tu zero zero.
zero zero zgłaszam dla dziewiętnaście.
E, Zgłaszam, że interwenc- prowadzimy dalej interwencję. Chwilowo dowiedzieliśmy się tego, że dziecko zostało nieupilnowane i prawdopodobnie e, matka paliła marihuanę. Jeszcze to ustalimy. O, otwarte mieszkanie, słuchajcie. No zapraszam, zapraszam. E, dobra, e, czy, tak, sprawdzimy mieszkanie tutaj i pani poszuka tych kluczy, dobrze?
Mhm, dobrze.
I dokumentów tożsamości.
Patrzcie widzowie w ogóle jak to mieszkanie wygląda, to jest masakra. Darek, chodź na chwilę.
Co to jest?
Znaczy ja wiem co to jest, ale to nie powinno się tu znajdować.
No. No będzie chyba trzeba zrobić przeszukanie.
E, dziewiętnaście do zero zero narkotyki znaleźliśmy w środku. Podeślijcie wydział narkotykowy. Dobra, ma pani jeszcze coś nielegalnego w domu?
Nie, nie mam.
Na pewno?
A to po co panowie znaleźli?
No nie widzi pani, że tutaj pani nie dopaliła?
O kur... To nie moje, uciekam.
A w ogóle muszę... Ej, ej, gdzie... Co, pani się zatrzyma! Proszę się zatrzymać. Dobrze, jest pani zatrzymana za próbę ucieczki i za posiadanie nielegalnie narkotyków.
Patrz ile tego tutaj
E...
E, to nie moje przecież.
mamy.
Psy! O Jezu, to, to chyba wydział narkotykowy naprawdę będzie potrzebny. Dobrze, pan idzie do, do mieszkania z tym, bo zaraz zostanie pan zatrzy- zostanie pan mandat za picie w miejscu publicznym.
Prawie mi piwo wylała, zaresztujcie tą ćpunkę zasraną.
O, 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 nazywam się alkoholik.
A to już tak, a często do to czegoś takiego dochodziło?
<laughs> Proszę pana, no pan się pyta. Nie wiem, no jak tam pan wrzuci dwa złote, to może powiem.
Cicho siedź, ty diable przeklęty.
Nie, proszę pana, proszę bez łapówek. Dobra, ja widzę, że cały ten blok jest. E, dobra, zabezpiecz mieszkanie, weź tam tę kostkę, co znaleźliśmy i damy do laboratorium.
Zabezpieczę wszystko.
Tylko nie uszczerbuj tam żadnej. <laughs> Nic ze środka.
No spokojnie.
Ja mogę popilnować.
Jak no, dobrze ci się jeździ takim elektrykiem, ja nie wiem, to, to, to nie są fury dla mnie.
Chyba już ruszać. Dla mnie przyjemnie.
No to, to dobrze, że ci się podoba, ty kierujesz szczęście.
No.
dziewiętnaście do zero zero zgłaszam powrót y, na służbę z przerwy. Dobra, no to ruszę, jedziemy.
Ty, znaczy... Ojej, ojej, widziałeś to? Co on zrobił, widzowie, tym G-Wagonem? Przejechał w ogóle na czerwonym... Nie, na zielonym pojechał w sumie, tak wyszło, ale jakby zmienił pas, ja nie wiem. Dobra, zatrzymujemy go do kontroli.
Dobra, sprawdzę go w bazie. y, s- Podejdź do niego, sprawdź.
Sprawdzanie w bazie, widzowie, to jest najbardziej nudna rzecz, także niech on się tym zajmuje, jak, jak chce. E, dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
E, proszę o otworzenie szyby. Tutaj.
Dobrze, już, od... już jest otwarta.
E, dobrze, powód zatrzymania jest taki, że skręcił pan z niewłaści- zmienił pan niewłaściwie pas ruchu na skrzyżowaniu, tak?
Ta, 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 ta.
Eee... Co to jest, widzowie?
Co pan tak?
Ty, chodź, chodź, chodź mi pomóż szybko! Trzymaj ręce na kierownicy, ręce na kierownicy, nie opuszczaj.
Ale co się stało?
Chodź, podejdź, podejdź, podejdź.
Co się stało?
Ma broń, ma broń w pojeździe, otwórz mi jego drzwi. Pan nic nie robi bez naszej zgody. Wyjdzie pan z rękami do góry, nie dotyka pan tej broni.
Dobrze, wychodzę.
Wyjdź z pojazdu.
dziewiętnaście do zero zero mamy broń w pojeździe. Zatrzymanie drogowe. Dobra, odwróć się plecami do nas, plecami do nas bez gwałtownych ruchów. Asekuruj mnie.
Ubezpieczam.
Ale o co chodzi, panowie? No, <laughs> no, a ja mam pozwolenie na broń, no proszę pana, no, funkcjonariusza, no.
Yy, dlaczego masz broń w pojeździe na środku? Jak ma pan pozwole- ma pan pozwolenie na broń, tak?
Tak, mam pozwolenie, mogę wydać mi pozwolenie.
Dobrze, yy, sprawdź, partner, sprawdź to, ale yy, ale dlaczego pan trzyma broń na środku?
Idę.
No bo jest, no byłem na strzelnicy dopiero, no i miałem ręce tłuste i ta broń będzie cała tłusta i nie chcę ich wyjść do, do komory, tak, specjalnie jej miejsce, tak.
No ale...
Gdzie ma pan dokumenty?
W kieszeni tutaj spodnia.
Dobra, wyjmę sobie, pozwolę.
Ja widzowie będę trzymał rękę na kaburze, tak dla bezpieczeństwa.
Dlatego mam tutaj broń.
Dlaczego pan nie schował tej broni? Wie pan, że to jest jakby... Nie jest dozwolone w prawie tak trzymanie broni, nawet jak ma pan pozwolenie, musi być w kaburze broń.
No, no wiem, wiem, że musi być kaburza, ale ta broń jest cała brudna, nie chciałem sobie ubrudzić kabury. I później w domu miałem wyczyścić ścierką tą broń, no bo naszyjnicy nie mieli, no i miałem tą broń już w domu schować do kabury.
No to mógł pan przynajmniej schować ją tutaj gdzieś w pojeździe, żeby nie była na wierzchu.
No to no, ale później, później o niej zapomniałem, jechałem sobie spokojnie, aż mnie w końcu zatrzymali i mi się ona przypomniała.
No zgadza się, ma pan tu licencję, ale na wierzchu trzymać broń.
A, a, a sprawdź jeszcze numer seryjny broni, nie?
Mhm.
Czy... Dobra. Dobrze, to ja pana odkuję, pan się obróci tyłem do mnie. dziewiętnaście do zero zero zgłaszam, że neguję wcześniejszy komunikat, zwykła kontrola drogowa. E, dobrze, proszę pana, zaraz sprawdzimy numer seryjny broni. E, ja tylko muszę się jeszcze dowiedzieć e, w prawie to sprawdzić, czy za to jest mandat, czy jest zatrzymanie, e, zatrzymanie pana za to, co pan zrobi.
Dobrze, dobrze.
Więc pan tutaj poczeka, dobrze?
Dobrze, poczekaj. A mogę wsiąść do samochodu, czy nie?
Nie, pan na razie nie wsiada, pan na razie nie wsiada.
Dobrze, dobrze.
Broń należy do niego.
Dobra, nie należy?
Należy, należy.
A, należy, dobra, już źle usłyszałem. E, dobra, e, słuchaj, mam do ciebie zadanie. Weź sprawdź w tym, e, w kodeksie karnym, czy za to jest mandat, czy za to jest zatrzymanie za to, co zrobi.
Mhm. Mhm.
A ten co widzowie robi? Zdjęcie na tle nowego radiowozu? Ja nie wiem, widzowie, co oni tu... Z autem, z tego co wiem, wszystko jest w porządku, będzie więc na pewno mandat. Przyjmuje pan mandat chwilowo za przejechanie na tam...
Tak.
Tak, przyjmuje pan, dobra.
Tak.
E, otworzy pan tu bagażnik. Bagażnik z tego co widzę pusty. Dobrze, to można zamknąć go w takim razie. Widzowie, my czekamy, bo tutaj musimy sprawdzić, e, jak to w kodeksie karnym jest zapisane, czy jest za to faktycznie aresztowanie, e, czy po prostu jest za to mandat, bo wiecie, no nie musimy, znaczy Teoretycznie musimy mieć cały kodeks w głowie, ale mi się wydaje, że są takie sytuacje, gdzie jednak, wiecie, coś jest tak, tak już dziwnego, że jednak trzeba sprawdzić to w kodeksie.
Za przechowywanie broni i amunicji w sposób umożliwiający dostępu do osób postronnych grozi ich przepadek oraz kara ale- aresztu sześciu miesięcy lub grzywny do sześciu tysięcy.
Czyli musimy go zatrzymać chwilowo, tak? Tak wychodzi z tego przepisu.
Tak, przy, tak, na, przynajmniej na czterdzieści osiem.
Dobrze, no. Dobrze, to słyszał pan tutaj, jak cytowaliśmy ten y, przepis prawny. Dobrze, to po pana pojazd zaraz przyjedzie laweta, a niestety pan zostanie zatrzymany. Nie będę już pana skuwał, po prostu wejdzie pan do, do radiowozu do nas. No i y, udamy się na komisariat. Pana bronią się zajmę ja. E, pojazd zostanie, tak jak powiedziałem, odholowany, no a pan musi trafić chwilowo na, do aresztu śledczego, tam się tam dowiemy i tam zostaną pan, panu postawione zarzuty. Dobra, partner, kiedy ja będę tą, fo- tą broń zawijał w folię, to wystaw mu mandat chwilowo za, za tamto skrzyżowanie, nie?
Mhm.
Tam przyjął.
To zapraszam do radiowozu.
Dobra. No i widzowie, słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie koniecznie łapę w górę, zostawcie koniecznie suba. No i do następnego siema. No i cześć!